Dziewiąty krok do budowania pewności siebie to wizualizacja sukcesu. Zobaczenie siebie w miejscu, do którego dążysz. Twoja wyobraźnia ma ogromną moc. To, co regularnie widzisz w swojej głowie, wpływa na twoje działania i przekonania. Jeśli ciągle wyobrażasz sobie porażkę, twoje ciało i umysł zaczną działać tak, jakby to było nieuniknione. Wizualizacja to nie magia, to sposób na przygotowanie swojego umysłu na sukces. Wyobraź sobie siebie, jak osiągasz swój cel, jak wyglądasz, co czujesz i jak reagują inni. Poczuj tę chwilę tak, jakby już się wydarzyła. Ćwiczenie na dziś. Znajdź spokojne miejsce, zamknij oczy i przez kilka minut wyobrażaj sobie swój największy cel, osiągnięty w pełni. Skup się na szczegółach, dźwiękach, emocjach, otoczeniu. To ćwiczenie pomoże Ci wzmocnić wiarę, że jest to możliwe. Pamiętaj, jeśli zobaczysz sukces najpierw w swojej głowie, łatwiej będzie Ci podążać za nim w rzeczywistości.